Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj będzie kosmicznie, bo przed Wami recenzja zestawu z serii LEGO Ideas Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. 864 elementy i 320 zł bez grosza. To są oczywiście ceny i ilość elementów prosto z katalogu, natomiast jeśli chodzi o ofertę WAL, to też możecie sobie sprawdzić, aczkolwiek ostatnio ten zestaw miewał różne ceny. Chyba to jest końcówka roku i to, że ten zestaw jest dość popularny. W każdym razie ceny się wahały, więc sprawdzajcie na bieżąco, bo one mogą się zmieniać. No ale dobra, co do zestawu, może sięgnę po pudełko. Standardowo, jak to w przypadku zestawów z Ideas, mamy tutaj takie pudełko otwierane do góry, mamy tutaj te takie właśnie zakładki i to wygląda całkiem ok. Oczywiście jeśli chodzi o skalę, no to ta stacja jest bardzo mocno przeskalowana, ona naprawdę wydaje się być mikroskopijna po złożeniu w stosunku na przykład do Saturna, który rzeczywiście ma metr długości. Tutaj te wymiary nie są takie imponujące, bo jak sobie zerknę 31 cm na 49 cm, to są pełne wymiary po złożeniu, ale oczywiście zanim to będziemy składać, zanim sobie pooglądamy te nanofigurki kosmonautów, to zajrzymy sobie najpierw do pudełka i zobaczymy, co ono skrywa. No to już możemy razem podbijać kosmos. Zestaw 29 z serii Ideas. Oczywiście po tym zestawie pojawiło się kilka kolejnych, więc nie sugerujcie się nawet tym numerem, bo nie idę chronologicznie z Ideasami. Co do wyglądu, naprawdę fajnie to pudełko wygląda. Mamy oczywiście gdzieś tam w tle kulę ziemską. Mamy tutaj też te zminiaturyzowane elementy, mamy prom kosmiczny, mamy też nanofigurkę kosmonauty, którą widzę tutaj jedną. Może zaraz się okaże, że jest ich więcej. A ja jak zwykle jestem ślepy. Oczywiście zestaw zawiera też podstawkę ekspozycyjną, więc tutaj też możecie zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. A tak zestaw wygląda od góry w takim pełnym ujęciu. Naprawdę spoko, no ale dobra. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda w środku. Zawsze się jaram na te zestawy, bo one po prostu są ładnie zapakowane. Dobra, cyk, odgięte. I wyciągamy worek numer 5. Tutaj mamy szóstkę. I patrzę, czy to są dokładnie takie same elementy jak w City panele słoneczne, czy minimalnie te nadruki się różnią. Musiałbym zobaczyć choćby na przykład w tym nowoczesnym domu. Tutaj jest ich trochę więcej, ale tu są tile szerokie na jednego studa. Dwójka. A tam też była chyba tak do podstawki ta płytka. Tak, dokładnie. Tutaj mamy jeszcze taki naprawdę ładnie wyglądający nadruk. Dobra, wyjmę jeszcze to i cyk, do instrukcji. Instrukcja o tyle fajna, że zawsze w tych zestawach z Ideas mamy kilka informacji o tym, kto to zaprojektował, jak to też wyglądało, jak można to porównać do pierwowzoru, więc naprawdę jest tutaj cała masa takich ciekawostek, które myślę, że jako takie smaczki dobrze się wkomponują w to wszystko. No też jest informacja o innych kosmicznych zestawach, m.in. Kobiety NASA, czy też łazik Curiosity, albo Saturn V, o którym Wam też mówiłem. Mogliście go zresztą zobaczyć Na kanale. Dobra, mamy tutaj tych projektantów fanów. Tutaj są też ludzie z Lego. Wow, całkiem duży wsad. Dobra, tu już mamy podzielone to wszystko na kroki budowania i podsumowanie. Nie będę zwlekał, idę zatem budować. Matko Bosko, jakie to jest wielkie. W sensie takim, że jest rozłożyste, że jest szerokie, że jest głębokie, że tam jeszcze mamy to wykończenie gdzieś z tyłu, ale to pokażę wam później, bo najpierw omówimy sobie te pomniejsze konstrukcje. Mamy tutaj satelity, mamy prom, mamy też chyba tą taką kapsułę do lądowania. No i na tym skupimy się na początku, a później pooglądamy sobie już z bliska i z daleka to wszystko, bo tutaj rzeczywiście dzieje się całkiem sporo. I też jeśli planujecie na przykład zrobić sobie taką farmę paneli słonecznych gdzieś w waszych miastach, to tutaj zobaczcie, ile tego macie. To jest idealny zestaw, żeby pobrać z niego część. No ale dobra, dość gadania, zobaczmy te małe konstrukcje, no a potem już będziemy zajmować się całą Międzynarodową Stacją Kosmiczną. No dobra, po lewej mamy prom kosmiczny, taki bardzo zminiaturyzowany, bo możecie zobaczyć, że on jest o tak mniej więcej długości mojego palca. Wygląda jak na tę skalę naprawdę bardzo poprawnie. Mamy tutaj też satelity, chyba tak zakładam, że te dwa elementy to właśnie satelity. Ja ostatni raz taką tematyką kosmiczną zajmowałem się, czy też interesowałem mniej więcej w szkole podstawowej, to na jej początku, czyli grubo ponad 20 lat temu, więc tak mogę zakładać. Mamy tutaj też kapsułę, w której może będzie lądownik, aczkolwiek nie wiem, może to jest też kapsuła taka ratunkowa. Dawajcie znać, tak się domyślam. Szukałem też w instrukcji, czy nie ma jakiegoś opisu poszczególnych elementów, ale ich nie znalazłem, więc też nie będę udawał eksperta w tematyce, o której nie mam zielonego pojęcia. No ale nanofigurki kosmonautów <laughs> wyglądają świetnie. Co prawda mogliśmy już z takimi obcować w przypadku recenzji choćby Apollo, ale tutaj wydaje mi się, że też jest to fajne, tym bardziej, że jeszcze taka jedna nanofigurka jest w zapasie, czyli w ten zestaw dostarczy nam trzy takie figurki, no ale oficjalnie pokazuję wam dwie, bo ta trzecia zapasowa jest nadal tylko zapasowa. Dobra, tak wyglądają małe konstrukcje. Przejdźmy teraz do tego kolosa. No to jeszcze raz, stacja w pełnej krasie, ale ja ją przysunę, żebyśmy mogli sobie to wszystko pooglądać z bliska. Najpierw pokażę wam podstawkę, bez zdejmowania konstrukcji z niej, żeby nam się to nie rozpadło. Mamy tutaj całkiem, myślę, sensownie wyglądającą płytkę kolekcjonerską, gdzie widzimy właśnie stację, w tle gdzieś tam jest Ziemia, no i napis International Space Station, a sama podstawka jakoś tak bez szału, no ona po prostu trzyma konstrukcję, ale wydaje mi się, że widziałem już wiele ciekawszych podstawek, jakkolwiek głupio to nie brzmi. I teraz tak, z jednej i z drugiej strony mamy takie duże elementy, nazwijmy je roboczo skrzydeł, i możemy sobie to obracać, więc jeśli chcecie w nieco innej pozycji to wszystko poustawiać. Jest taka możliwość, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo dużo tych elementów, które można na przykład wykorzystać jako panele fotowoltaiczne i tutaj jeszcze wygląda to w ten sposób. Tak to jest wykończone, a od spodu jest pomarańczowe. Czy tak być powinno, czy też nie? Nie mam pojęcia, nie jestem ekspertem od stacji kosmicznych i zaraz jeszcze zmienię kadr, zobaczymy sobie tę część konstrukcji, bo tak w ogólnym rozrachunku z daleka to wygląda świetnie, natomiast jak pooglądamy z bliska, to nie są jakieś takie, wiecie, zaawansowane techniki budowania. Tutaj jest wiele jakichś takich, no może nie uproszczeń, ale po prostu te konstrukcje są dość proste, bo to ma wyglądać dobrze, oczywiście jeśli oceniamy to w takiej bardzo mikroskali. No ale dobra, nie ma co przeciągać. Przybliżę to i zobaczymy sobie te właśnie wszystkie panele, elementy satelitów czy czego tam jeszcze, bo jest tego całkiem sporo. W tym miejscu znajduje się cała masa różnych anten, więc zakładam, że to mogą być po prostu anteny odpowiedzialne za emitowanie jakichś sygnałów, więc możecie zakładać teraz folie aluminiowe na głowy, bo może tutaj 5G gdzieś będzie nam emitować. Tutaj też możemy sobie tymi elementami poobracać, ale za co one odpowiadają, nie mam zielonego pojęcia. To wszystko jest takie białe, takie papierowe wręcz i też delikatne w konstrukcji, więc jak już tą stację sobie zbudujecie, sugeruję raczej trzymać ją w takim miejscu, gdzie to nie spadnie, gdzie jak szturchniecie szafkę, to ona po prostu nie rozsypie się w drobny mak, bo konstrukcja jest dość krucha. Przez to, że właśnie mamy tutaj przede wszystkim bardzo dużo takich elementów, które są odłączane dość delikatnie i jedynym wyjątkiem jest ten element, który jest zabudowany na długim akslu, który po prostu trzyma to wszystko w środku, ale w momencie, kiedy o, tutaj na przykład dotkniemy, cyk, ten element już jest odpinany i zakładam, że tu chyba są te takie wszystkie miejscówki, gdzie właśnie astronauci siedzą w tej stacji kosmicznej. No i przypnę to teraz, przypnę. Znalazło się tutaj oczywiście dużo właśnie tych elementów, które są na tych skrzydłach, jak je roboczo wcześniej nazwałem. Mamy też takie nieco większe panele, które pojawiają się tylko w tym miejscu, no a te tutaj, które wszystkie widzicie, są dość wtórne. Jeśli chodzi jeszcze o elementy z nadrukami, no to mamy na przykład taki element, który gdzieś tam często pojawia się w Star Warsach jako zwieńczenie na przykład droidów różnej maści. No i tutaj rzeczywiście jest tego cała masa. I tutaj też taka ciekawostka, bo element, który najczęściej imituje zwieńczenie puszki, tutaj znalazł się w stacji kosmicznej. Tak, a co tam robi? Nie wiem, pewnie imituje włas. Tutaj zresztą też mamy coś podobnego, tylko że ten okrągły tile jest 2 na 2, tamten 1 na 1, ale myślę, że na przykład do Star Warsów też to można fajnie wykorzystać, plus cała masa właśnie tych chromowanych anten, które są zwieńczone kijkami do nart, albo tymi elementami, które zwieńczają choćby wieżę w Hogwarcie, tylko że to są złote. No, to jeszcze możemy przejść na drugą stronę.
Bo tutaj też mamy troszeczkę takich właśnie zabudowań i tutaj mamy jeszcze więcej takich elementów. Co ciekawe, wrotki tutaj też się pojawiają. Znowu wrotki są wykorzystane w dość niekonwencjonalny sposób. Mamy tutaj dużo takiego jakby orurowania, ale to są jakieś wysięgniki. Z tego co widziałem, to chyba gdzieś tam satelita nawet jedna z tych mniejszych była tutaj podpięta. No i tutaj znowu mamy te takie moduły, które są dość kruche, więc jakby to walnęło, gwarantuję wam, rozsypie się w drobny mak. Ja też niosąc to na strych, w momencie kiedy tak niosłem, zobaczcie, to się bardzo mocno telepie i też jeśli chodzi o łączenie z podstawką, to też was pewnie może zainteresować. To nie jest jakoś mocno złączone, to się trzyma na czterech studach, dwóch tutaj i dwóch tutaj, więc w momencie kiedy to z powrotem osadzam, no to tutaj po prostu tego wsparcia nie ma w jakimś takim dużym stopniu. I teraz, czy ja to dobrze wepnę? Gdzie to powinno być? No jakoś tu, no dobra, może się nie przeważy. O, teraz się trzyma. No i tak to wszystko wygląda, więc konstrukcja na pewno jest z rozmachem, ale jeśli chodzi o jej kruchość, o jej delikatność, to tutaj już jest naprawdę ryzykownie w stosunku na przykład do Apolla czy też do Saturna. Okej, no Saturn też jakby spadł, to by się rozwalił, ale mimo wszystko tamte konstrukcje wydają się być takie bardziej solidne, więc tych wszystkich konstrukcji z NASA, które w ostatnich latach się pojawiały, ta kruchością wygrywa na pewno w swojej kategorii. No i też jeśli chodzi o skalę, to tutaj mamy to wszystko tak bardzo mocno zminiaturyzowane, więc sami się zastanówcie, który z tych modeli, jeśli mielibyście wybrać, to na który byście postawili, bo wydaje mi się, że ja chyba mimo wszystko z tych trzech najbardziej wolałbym Saturna. Pewnie gdybym był wielkim fanatykiem kosmosu i cały czas wpatrywałbym się w gwiazdy, to po nabyciu tego zestawu chciałbym go eksponować na półce i jak tylko ktoś do mnie przyjdzie, to bym mówił: patrz, mam Międzynarodową Stację Kosmiczną z Lego, ale obawiam się, że usłyszałbym: no i co? Bo to nie jest zestaw, który imponuje rozmachem, tak jak na przykład wspomniany wcześniej Saturn, który liczy ponad metr długości. Jak się na niego patrzy, to się mówi: Jezu, jaka rakieta, to jakie to jest wielkie i w ogóle. No bo Międzynarodowa Stacja Kosmiczna nie wywołuje takiego efektu wow, przynajmniej na pierwszy rzut oka, a czy na drugi? Też może być różnie. To jest zestaw z tych solidnych, który jest ok, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o serię Ideas, było dużo więcej zestawów, które są po prostu ciekawsze, tak na pierwszy rzut oka, a tutaj przez to, że to wszystko jest bardzo mocno zminiaturyzowane, odbiór może być różnoraki. Gdybym miał ten zestaw polecić takiemu niedzielnemu fanowi klocków, to pewnie bym mu go odradził, bo już może lepiej jest wybrać jakiś duży samochód, który po prostu będzie ładnie wyglądał i będzie taką wieloletnią pamiątką. A poza tym wydaje mi się, że właśnie ta kruchość, gdzie jakiś upadek z półki, nawet przypadkowy, spowoduje roztrzaskanie się tego zestawu w pył, też może być dość dużym minusem, więc nie mogę jednoznacznie powiedzieć, czy ten zestaw jest super, czy jest średni. To jest jeden z tych zestawów, które po prostu przeszły przez moje ręce i chyba tyle. Ciężko jest mi jednoznacznie wydać werdykt. Wybaczcie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.